Chciałbym omówić dzisiaj znakowanie matek pszczelich. Na tle kolkwicji bardzo ładnie kwitnie, bardzo dużo pszczół na niej. Znakowanie niby banalny temat, każdy to zna, ale jednak chciałem pokazać, jak ja to robię. Zawsze znakowałem matki w rękę. Łapałem ręką, znakowałem, ale zobaczyłem, odkryłem inny sposób. Wydaje mi się, że jest dużo lepszy, bezpieczniejszy i wygodny. Po prostu matkę najlepiej łapać fajeczkę. Fajeczka, tu jest gąbka, bo można łapać łapajką, za pudełkiem po zapałkach, różnie, ale zawsze wtedy możemy tą matkę gdzieś tam przycisnąć. Natomiast fajeczką jest idealnie. Przystawiamy do ramki, widzimy, gdzie matka chodzi, czekamy, aż wejdzie troszkę bardziej w fajkę, zamykamy i matkę trzymamy w fajeczce. Bardzo prosto. No to każdy zna, ale dalej. Mam takie pudełeczko. Bardzo proste. 5 na 10 centymetrów. W tym pudełeczku wkładam gąbkę. No i tutaj jest jeszcze ścianka tam centymetr do góry od gąbki. I teraz tak. Przychodzę z matką, z fajeczką i wypuszczam ją właśnie na gąbkę. Na gąbkę. O. I kładę na nią po prostu kawałek kraty odgrodowej. 5 na 10, lekka, nic się nie dzieje. Matka sobie tam w tej klateczce troszeczkę tam chodzi. I teraz możemy sobie spokojnie przygotować znaczek. O, na przykład wyciskamy znaczek i przygotowujemy materiał do klejenia. Ja robię na różnych. Może to być bardzo ładny, dobry efekt daje lakier do paznokci. Tylko musi to być lakier w żelu. Może to być korektor z pędzelkiem.
Może to być klej szelak. Podobno jest też klej szelak i syntetyczny, ale nie widziałem go, nie będę o nim mówił. I teraz tak, matkę mamy pod kratką. Czekamy, żeby ona się ustawiła. Jak się nie ustawi, to lekko ruszymy kratką. Ona wystawi tutaj grzbiet właśnie w ten otworek. W ten otworek. I teraz tak. Lakier do paznokci. Lekko, to mam szpileczkę nabitą na właśnie kawałek drewienka. Lekko maczamy, o, lekko maczamy i przykładamy do matki, leciutko ją smarujemy. Leciutko na grzbiecie. Wytrę, bo za każdym razem trzeba wytrzeć później. I teraz tak, tutaj mamy przygotowany znaczek. Lekko na język, zapałeczkę i znaczek mam na zapałce. Do matki pyk na ten żel, właśnie tutaj na tą kropkę i matka jest zaznakowana. Bez prosto, bez niczego, nic się nie dzieje. Matki na pewno nie uszkodzimy, bo jej praktycznie nie dotykamy. I teraz podnosimy tą kratkę i najlepiej, żeby ta matka troszkę, żeby ten klej lekko przysechł. Różny kieliszek, szklanka, łap matkę i kładziemy tam na pół minutki, żeby właśnie on, ten klej na jej grzbiecie wysechł. I matka jest zaznakowana. I wtedy możemy normalnie, ja to robię łapajkę tą właśnie, co jest właśnie w każdym sklepie pszczelarskim. Łapajkę idę, kładę na ramki, przeglądam dalej rodzinę. Do tej łapajki nawchodzi pszczół, one się nią już opiekują z powrotem, bo to jest ta sama rodzina zresztą, przecież każdy wie. I właśnie otwieram i wypuszczam matkę na ramkę lub pomiędzy ramki. Matki znakuje się w dwojakim celu. Raz, żeby szybko ją znaleźć, jak idziemy do ula, zlokalizować ją i znaleźć. A druga sprawa, wcale nie mniej ważna, żebyśmy wiedzieli, z którego roku jest ta matka. Czy, może źle inaczej, czy ta matka jest młoda, czy jest już starsza.
No bo idziemy do ula, matkę mamy dwu, a nawet trzyletnią. No trzeba ją usunąć, bo jest stara już. Trzeba usunąć. No i usuwamy. A okazuje się, że jeśli ona była nieznakowana, to ta matka mogła być młoda z tego roku. Pszczoły wymieniły, zrobiły cichą wymianę, a my nie wiemy o tym. Natomiast jak mamy znaczek, idziemy, sprawdzamy, że matka jest bez znaczka, to znaczy, że to już nie jest ta sama matka, co była wcześniej. Czyli ona już właśnie jest wymieniona. Nie niszczymy być może bardzo dobrej matki. Wiadomo, że międzynarodowe kolory do znakowania matek jest 5. Na przykład 2000 rok to jest kolor niebieski, 2000. 2001 kolor biały, 2002 kolor żółty, 2000, zaraz pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, tak, kolor zielony i piąty niebieski. Tak samo piąty i ostatni zero jest zawsze niebieski. Ale z drugiej strony z praktyki wiem, że najbardziej w ulu to widać kolor jaki? Czerwony, biały i żółty. Hodowca to musi stosować kolory takie, jakie jest przypisane międzynarodowo. Natomiast jeśli my chcemy tylko mieć w ulach matki, żebyśmy ich mogli znaleźć i żebyśmy wiedzieli, czy ona jest młoda, czy stara, to możemy stosować. Ja bardzo często stosuję właśnie tylko te trzy kolory. I w zeszycie sobie zapisuję, z którego roku ta matka jest. Najbardziej zielony i niebieski gorzej w ulu widać. Gorzej widać po prostu. Jeśli szukamy matki, żeby ją zaznakować, to wyciągamy jedną ramkę, a zawsze patrzymy wtedy do ula i ramkę ustawiamy, właśnie patrzymy pionowo, bo wtedy właśnie lepiej tą matkę widać. Wspomniałem już kiedyś w innym filmiku, że ja poddaję przy wymianie matek mateczniki na wylężeniu. Czyli wtedy matka wyjdzie nieznakowana, tak? Bo matki można znakować albo bezpośrednio po wylężeniu, albo później. Ja znakuję dopiero później. Dlaczego? Raz, że to z mateczniku poddaję, to ona się wylęgnie bez znaczka, oczywiście, <laughs> bo jak inaczej. A druga sprawa, jeśli matka jest bez znaczka, pójdzie do lotu, do unasiennienia, to jest mniejsze prawdopodobieństwo, że ją łyknie jakiś ptak, jaskółka najczęściej. A więc jest więcej matek wróci, mniejszy procent zginie przy unasiennieniu właśnie. Ale jeśli matki będziecie Państwo znakować po unasiennieniu, to proszę pamiętać, że nie wolno robić tego bezpośrednio, jak ona zacznie czerwić. Tylko dopiero jak już jest po niej czerw zasklepiony, a najlepiej, gdy się już po niej zaczynają wylęgać młode pszczoły. Inaczej mogą pszczoły matkę próbować wymienić później, zrobić cichą wymianę. A więc dopiero gdy czerw zakryty lub jeszcze lepiej, jak się po niej właśnie wylęgają już młode pszczółki. A więc ja stosuję najczęściej te trzy kolory, no bo mi właśnie wygodniej widzę, lepiej tą matkę widać. Proszę Państwa, ja znakowałem zawsze matki w ręku, jak powiedziałem, ale stosując właśnie tą kratkę, jest to bardzo wygodne, szybko, bez dotykania, bo matkę nieunasienioną bezpośrednio po wylężeniu, to możemy sobie machać rękami, podawać sobie, nic się jej nie stanie. Natomiast matka unasienniona jest bardzo delikatna. Możemy, pomimo tego, że on ma pancerz chitynowy dosyć twardy, możemy, jak złapiemy bardziej za odwłok, możemy ją uszkodzić. Natomiast jeśli z fajką przyniesiemy i zaznakujemy pod tą kratkę odgrodową, nic się nie stanie. Powiedziałem różne sposoby klejenia. Szelak, wiadomo, bezbarwny. Natomiast jeśli kleimy na lakier do paznokci, to możemy, pamiętajcie, że to ma być lakier żel. Możemy sobie kupić od razu lakier taki kolor, jaki chcemy. I wtedy nawet jak się zdarzy, chociaż jak zaschnie, to tam nie odpadnie ten znaczek. Jak się zdarzy, że gdyby odpadł, to i tak kolor zostanie. Albo jeszcze jeden sposób. Korektor z pędzelkiem. Można w ogóle żadnego znaczka nie stosować. Żadnego znaczka. Tylko koreczek wyciągamy. Najpierw trzeba maznąć na czymś, żeby nie poszło za dużo tego korektora na matkę i na grzbiet matkę zrobić białą kropkę. Ona po pewnym czasie, ta kropka troszkę tam żółknie, ale będziemy cały czas mieli znaczek. Tak samo możemy znaczyć tylko samym Żelem do właśnie lakierem do paznokci. Też będzie kolorek. Ale jak przylepimy znaczek, bardzo właśnie dobre znakowanie, idealnie widać. Ostatnio pojawiły się znaczki takie duże właśnie do znakowania. Według mnie są troszkę gorsze, bardziej się odklejają. Niewielkie znaczki idealnie widać. Tak jak mówiłem, czerwony, biały, żółty w ulu, chyba że on, matka się schowa pomiędzy gdzieś beleczkę a woszczyznę. To przelecimy i ją nie zobaczymy, ale jak wrócimy, to już ją na pewno znajdziemy. Nie ma mowy, żeby matki nie znaleźć, jak będzie ona zaznakowana. A te trzy kolory są najlepsze. Dziękuję, to ja tyle. Chciałem tylko właśnie powiedzieć, że najlepiej bezdotykowo będziemy w ten sposób znakować takim właśnie pod kratą odgrodową. Dziękuję.